No.
Witam Was, mieli bardzo cieplutko.
Czekaj, gdzie mi to jest?
Z tej strony Tosia Patosia, ze mną standardowo Latosik, Simsiak i Marcin.
Dzień dobry.
Hello.
Hej ho.
Znaleźliśmy Frostmawa, którego szukaliśmy na poprzednim odcinku w tym zamku. Okazuje się, że gnój leży tu i śpi. Idziemy go bić.
Tak. Idziemy bić. No, zbagował mi się ta linka, kurde, i mnie cofa, jak w tamtą stronę patrzę.
Gotowi?
<laughs> O!
Można go normalnie zabić.
O, stary wstał.
Łe, to przez sekund 5 będzie.
Łe.
O, zamroził mnie!
Dlatego mam ten frost coś.
Ło!
A.
O. Kto pali go?
Najszybszy boss na świecie, 53 sekundy.
Ja. Próbujemy tego golema w takim razie?
Co wydrobiło w ogóle?
A gdzie ty masz golema?
Właśnie. No tego krasnoluda z wielkim młotem.
Ty.
Co?
Co ty masz?
Jeden krasnolud. Yep.
Nie wiem. Dałem coś takiego.
A, rozrobiłeś firmę Koguci. To nie lata.
To się niszczy. Trzymaj pancia. Zobacz to.
Ice Crystal?
Może coś z niego można zrobić, czekaj.
Nie wiem, jak to jest możliwe, ale przez sekundę miałem drugiego w ekwipunku, który mi zniknął.
Coca-Colę. No mówię ci, ja się tam patrzę, to mi się zbagowała ten grappling hook.
Czyli rozumiem, że teraz jakiegoś krasnoluda szukamy.
To...
Czy on tu był?
Mi chodzi o tego w tych katakumbach na dole.
No to możemy iść, jak ktoś ma go zapisanego.
No, mam. Czekaj, gdzie on był.
O tego Frostmawa to myślałam, kurczę.
Latoś, nie jest on czasami u ciebie pod domem?
Co chcecie?
Ty.
Ten krasnolud, wielki z toporem?
Ten, co biliśmy go na początku?
No.
No.
No to jest koło mnie.
No to dawaj go, od razu bierzemy do ciebie, leć do niego. Już się tepam.
No, żeby ten odcinek to chociaż tak z 10 minutek miał. <laughs> Kurczę, nie spodziewałam się, że my będziemy bili tego 50 sekund, nie?
Ale to było, kuźwa, szybkie, bardzo
Dziadoka.
Jakiegoś questa zrobił.
szybkie. Kto go w ogóle zabił?
A Latosik pewnie nawalił jakiś dziadów, kurde, u siebie na bronie i koniec.
Jeden? Nie. Ja strzeliłem tylko z tej snajperki. Raz to się obudził. I to wszystko.
Dobra, jak będziesz koło tamtego, to mów.
Później to simsiak nawalał.
Co ty masz?
To tylko
Walnąłem w łuk.
No tepajcie się, bo to musimy iść ode mnie kawałek tutaj.
zabiłeś.
Toporek. Też taki?
Nie, ja toporka nie.
No tepać się, tepać.
No
Są dusze.
Ten niedźwiadek to twoja maskotka, czy co?
tepam się, tepam.
Oczywiście.
Czyli nie ten. Aha.
Nie! Niedźwiadka uderzył, przecież to jest owner dla Tosi.
On mi...
Nie, ja go nie dotknąłem!
Znaczy ja go mogę, wiesz, ogarnąć później.
Dobra, ja przejdę przy nim, bo mnie to tam wiesz.
Bo mogę takie rzeczy sobie respić. Tam na dół, dobrze idziecie. Zostań, mi się.
Wow, kurde!
Kurwa, czekaj, bo ma na podążanie. Skoczcie sobie tam na dół. Do wody.
Żabowo.
Już zostałam tu zepchnięta, a nie tylko skoczyłam.
To sobie stworzyłeś też, widzę, jakąś broń potężną.
Dobrze idziecie, idealnie wręcz.
Widzę te pnącza. Po tych pnączach można to poznać dziadostwo.
To trzeba iść tam na dół jeszcze. Ja tu już byłem, nie? <laughs> Widać.
Jeszcze na dół?
Czekaj, to było tu. A czekaj, źle płynę.
Bo ja tu widzę, pnącza są wyżej przecież.
Tak, źle płynę, czekaj.
Wow!
Bo ja gdzie indziej latam.
Co jest? Lasz zombie.
Popcorn!
Mimik mnie zaatakował, się przestraszyłem, że hej.
Halo, gdzie ja mam iść, bo już nie wiem.
No i tu. Na dół, tu gdzie jestem.
No dużo mi to tu...
Jestem koło ciebie, wiesz?
Dobra.
<laughs>
Bo już mi się mylicie, kto gdzie jest.
On jest tu, zobacz sobie na mapie, on jest po lewej stronie za ścianą.
O, skrzyneczka.
On jest tu po lewej stronie za ścianą u mnie.
Diamenty.
Ja już tu wszystko obejrzałem. Tu masz porozświetlane, masz skrzyneczki. Można brać. Ej, no idzie to, panowie?
Gdzie skrzyneczki masz?
Ja jestem koło was.
Tu wszędzie, tu na dole gdzie jestem.
Po drugiej stronie są, no, widzę, ale tam jest sporo ich.
Dajcie mi skrzyneczki.
Tak, bo ja wszystkie spojrzałem. Tam są, a tu jest bosik, patrz.
Ja chcę tam iść. A...
Tu o.
Zaraz pójdziemy, a te skrzyneczki czy pierw bosik?
Nie wiem, no rób to sobie skrzyneczki jak chcecie, bo tam wszystko macie już podświetlone.
A ja tam dolecę tym hakiem?
<coughs> Dolecisz, no spokojnie. Czasami jak wydupi ten hak, to zginiesz. Kurde, żeś trafił, chłopie.
Kurde.
To się odsuń się trochę od krawędzi może i dopiero strzelę wtedy.
Wpadłem do Didarku, wpadłem do Digdarku.
Widzisz?
O, dobra, udało się.
No właśnie o tym mówię.
Co ty masz na dole tutaj, że tak się drze, jak małpa jakaś? O,
Sio.
Ty, chodzi po suficie!
dobra, chyba wiem.
Jakiś klikacz ty.
Czym ty być? Co?
Dostał hita na łeb.
Co ty tu masz, kuźwa?
Kalkowe cymbałki jakieś, ja nie
Cymbał.
Tu nic.
wiem, tu wszystko mam. Jak ja tu rozświetlałem, co tu było?
Nie mogę tej otworzyć.
Macie soczewki może? Kto ma soczewki?
Bo ja mam pełno w domu.
Bo z 6 soczewek chyba możemy zrobić bosika, co nie?
Nie, to przywołujesz sobie samona.
No mówię. Nie?
Ale jako zwierzątko chyba. Te oczne. Czy nie?
Nic ciekawego tu nie ma.
To jest jako zwierzątko?
No nie wiem.
Mogę iść do was?
Żelazo.
To kto ci broni?
Ale ty jesteś koło nas.
No bo nie wiem co... A, wy tu jesteście.
Plądrują.
Ja myślałam, że już koło bossa gdzieś jesteście.
Nie, bo boss jest, patrz, to się...
Plądrujemy, patroszymy, zabijamy
Patrz. Patrz, Boss jest tam.
i nic nie zostawiamy.
Tam jest bosik.
No to idziemy do niego.
I w ogóle można oznaczać, to jest najlepsze.
Ta czemu nie mogę ją?
Nie działa.
Co to jest? Czemu to jest niewidzialne? Ty się na mnie patrzy?
<gasps> To jakiegoś krasnoludka żeś zabił.
Nie wiem, co to by było niewidzialne i z mieczem na wierzchu.
No dziadoku jeden ty.
Miał wyciągniętego? No to co?
<laughs>
<laughs>
Boże kochany.
Miał broń! Miał broń!
Miał
Na bossa! O kurde, tu jest...
na bosaka.
No. No, czekaj.
Połowy tych skrzyń nie da się otworzyć.
A, bo pewno tego mam. Mogę wam odblokować.
Dobra, hit.
Nie, to na spokojnie. Lecimy.
Tu i tak w sumie pewnie nic będzie tak bardziej.
Na bosiaka! Gdzie dalej?
No dobrze idziesz tu, pod górkę i lewo.
Pod górkę i w lewo.
Widzę go.
O, tu.
O!
Mi się...
Lejemy! Co to było?
Będziemy mogli go bić?
Jak widzisz, już tu byłem, bo ogrodziłem, nie?
Tak, będziemy mogli, dobra.
Ale...
Ła, to się nie mnie. No, udupisz mnie.
Kto?
No ty, bijesz mnie tą książką.
Chciałam jego, ale w ogóle nie daje mu obrażenia żadnego.
Tosia, bo musisz go w plecy ręcznie bić.
Ała!
Tak?
Mieczem.
On musi uderzyć najpierw w ziemię, a ty żeś lejesz w nas tą książką.
Tak, widzisz? No właśnie uderz.
O kurde.
O! A gdzie jest moja ta
Latarnia w twoich oczach.
latarnia w twoich...
Co to w ogóle jest?
Ja pierdolę, romantyk mu się odpalił.
Ja niechcący to zrobiłem. Padłem na dół, tam do deep endu.
Nie mam tarczy przy sobie.
O!
Uff. Dobra.
O, dostał ładnie.
Wdupala, ała! O kurwa, dziura.
Nie wiem.
No, z mojego mieczyka chyba.
Właśnie miałam mówić, kurczę, że ja raczej takich obrażeń nie robię tym zwykłym mieczykiem.
O!
Okej.
Powaliłem.
No!
Już?
Powoziłem gnoja.
Jejku, moje, moje, moje! Moje! W sensie moje te achievementy. Chce ktoś jego hełm?
Nie.
Macie tego, bo tutaj jest.
Jego mieczor. To się nie niszczy, co nie?
No, widzę.
Jej!
Wiedzieliście, że da się tutaj zrobić skulkowy kabum?
To tyle?
Skulkowy kabum.
Tak? Nie, nie patrzałem aż tak.
No.
Ja idę do Deep Darku.
O ty mygusie.
No, no nie chciał! Nie wiedziałem, że działa tu.
No dobra, kochani, taki szybszy z dwóch mini bosiaków.
Ja Wardena już walę. I
Taki szybki.
Wardena mi zostaw tam. Ło, co mnie mrozi?
Tak więc jak coś podobało się, to zostawcie lajka, subika, komentarz. Będzie nam niezmiernie miło. Widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, kochani, cieplutko i pa pa!
Cześć, cześć.
Yo.